No dobra, mamy taką fajną kosteczkę. Tak delikatnie wam tylko pokażę, co to za kostka. Koneser, taki stary, stary mój zapas. Nie odpalałem, a teraz mówię, a już długo stoi, to można ją odpalić. Trzymaj, biegnij tam za... Nawet dużo, dużo za ten idź, za ten wachlarz. I tam ją odpalę. Stary, stary zapas. Już nie do nabycia. Już nie do nabycia są te wyrzutnie. Dobra, wystarczy. No jest jakieś, no niech będzie 20 parę, 30 metrów. Niby 400, coś tam gram mieszanki, a tam jest... Co, nie odpala ci? No bo jest zimno i ona już odmawia posłuszeństwa. No, odpaliła. Koneser. One były fajne te kostki. Wow, gdzie ona poszła? Bardzo wolno strzela. Ale kurde, efekty ma zajebiście duże. O, tam też ktoś strzela. Ona krzywo stoi, nie?
No chyba.
No chyba. A mówiłem, postaw prosto. Nie.
Ale lepiej. Jak to było.
Patrzcie, tyle czasu. Stara kostka strzela elegancko jak nowa. I do ziemi te migotanie. Ale fajna. I 4. Ale. <laughs> Koneser, jakby się gdzieś jeszcze dało kupić, to trzeba śmiało brać.
Trzeba. Ładnie.
Ładna kosteczka. Bardzo ładna kosteczka. Także śmiało można konesera. Ekspert chyba był nawet chyba jeszcze fajniejszy. To był koneser, tak? My mieliśmy.
Tak.
No, a ekspert jeszcze był od Triplexa, to był jeszcze fajniejszy. Dobra, taki krótki filmiczek, 2,20 wystarczy. Na razie, cześć. No, odpalaj flarę zieloną od Surexa. Ale gdzie mi tutaj stoisz? Odsuń się troszeczkę dalej. Okej, okej. Wow, za blisko. O Jezu, jakie ostre światło. Weź, podejdź troszkę dalej, bo normalnie widzę tylko jedną wielką plamę.
Jedna wielka plama. Ej, tak nie rób, bo napluje takimi tymi i te iskry ci wypalą dziury w kurtce. Ostra flara. Którą to odpalaliśmy wczoraj? Co pluła taką lawą, takimi... Ta czerwona taka?
Biała chyba.
Biała? Wiem, że któraś to tak pluła normalnie na ziemię.
Biała miała bardzo duży taki efekt, jakby iskry leciały dosłownie.
Ale taka lawa z niej wypływała. Taki coś dziwnego takiego.
O, tu są te iskry, ale jest mniej ich niż ostatnio. Czerwony.
Nie wiem, tu na ekranie widzę, że jest, ona można powiedzieć, że na biało świeci.
Tak.
Na żywo jest bardzo ładny zielony kolor. A nie wiem, jak będzie w sumie na nagraniu wyglądało, jeśli to się puści później na telewizorze, na monitorze. Dobra, daj ją tutaj. Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam. Gdzie ją wrzuciłeś?
Tu.
Dobra. Thunder King. No ona to poleci wysoko. Tu jest duży efekt. No. Jest tu dupnięcie. Jest i huk, i efekt.
I efekt.
Obróć rurę, żeby wypadło wszystko z niej. Dopiero wkładaj. Nie nachylaj się, pamiętaj, nie nachylać się nigdy nad niczym. Ona bardzo leci tutaj w naszą stronę, nie musi ją wiatr ściągać. Kurde, znowu nie może złapać ostrości. Ładny mają efekt. Dobra, to była ostatnia.